Ta jesień, no to ten.
Jakby my tu spali, a, a to
Dwóch Januszów pije.
Zdróweczko, dwóch Januszów pije, tak jest.
ta restauracja była tak jakby tam na końcu Niw.
Aha.
No to te,
Kawałeczek trzeba było podejść.
te chore takie, to, to nos dowoził ten, bo to była rodzina.
Jeszcze masz na filmie, że byłeś psa.
Aha.
Oni tam mieli swoje te.
No i teraz dopiero będzie zapach. Jak tą kapuchę zdejmie.
No, ten na tym zarabiał, ten na, na noclegach, a ten na restauracji.
Kapuchy się nie je.
Na jedzeniu.
Kapucha idzie wek.
No.
No, no.
Nie, upiekły się, naprawdę upiekły się.
Upiekły się?
Mm.
O.
O, jakie
Udały nam się.
A ta kapusta jest najlepsza z tej góry, Janusz.
mięciutkie.
Udały nam się.
Ale pachnie.
Udały nam się kartofle.
Duda się nazywa.
Jeszcze żeś nie
Oj, koperek
Jakbyście dojechali,
spróbował, już komentujesz.
widzę jest.
Wszystko dołem, no na wierchu.
to można tam iść, bo
O, miodzio, no panie Janu.
No jeszcze nie wiadomo, czy się nie przypaliły na dole.
No, pełna sztuka. O taty się można nauczyć dużo.
Nie, tam jest kapusta, to nie ma szans. To by musiała kapusta się spalić.
Tu daj kapuchę, tu.
dał mi tą.
Ale ona jest pyszna.
Nie, kapułę to ten, to jest tak, tak się robi.
Ale to jeden Duda zarabiał na jedzeniu, a drugi Duda
Kładzie się komuś na to ziemniaki.
No, no.
zarabiał na spaniu?
Kto tam lubi
Tak.
Tak?
kapustę?
Aha.
Tak się robi, o.
Nie, bo to była siostra i brat.
Wymieszaj od spodu, żeby nie przypalił.
Jezus, dobrze, patrz, to nie jest przypalone.
U brata my spali, a siostra ma
Mm.
Miodzio.
restaurację.
No oni mieli agroturystykę taką.
Wszystko miękkie.
Mm.
I tam mieli te noclegi i tam można było, nie?
A jaki zapach.
I maślanka.
No.
No jest maślanka.
Ale
Szklanki, szklanki ma, ma na
<laughs>
Marty bardzo dobre jedzenie.
szklanki.
Jest, a maślanki to kurde więcej jak w chlebie.
Ale wymieszaj to, bo tam każdemu... Co to dajesz komuś samą kiełbasę?
To jest wszystko dobrze. Kurtka noga, mówię ci.
Jeden dostanie z góry, drugi <laughs> dostaje same kartofle.
Wymieszaj to troszkę, bo patrz
To
Dobra.
co...
ja chcę z góry.
To babcia.
Dobrze jest.
Proszę. Następny talerz.
Ja biorę. Kto kapuchek będzie chciał jadł?
Ale to jest ten, przełożone.
Wziąłeś, to jedz. O, no widzisz, jak
Ja będę chciała to szpargasz.
Tam jest maślanka.
gościnny. Odejdź, odejdź, odejdź. To jest moja kawusia, nie, nie dla psa.
Jest maślanka jak he, he.
Asa, nie wolno.
Maślanków jak mrówków.
To jest tak naładowane, to już każdy poje. Musi pojeść, kurtka noga.
Cebulka, wszystko.
I powiem ci, nie są tłuste, ani nie, nie są chude.
Proszę. Tu, a widelce.
Tu nie są chude.
Miodzio, dziękuję ślicznie.
Dobrze zrobione. Kurtka, wyszło jakby. Daj pani Eli.
To już ja sięgnę, daj, daj no.
Widelec mówię.
W razie czego tu proszę.
Pachną fajnie.
Bardzo dziękuję.
Jeszcze maślanka.
Ważne, żeby miękkie było, nie?
Mama, nalej maślanki.
No.
To nie są miękkie.
Ale tak nie za dużo, pół szklaneczki, Justynka, dosyć.
Kartofle muszą...
Dają dobrze, nie?
Trzy matrony.
Mgła była. Tu była już.
A ja czwarta.
Nie, do, do matron to jeszcze pani daleko.
Ale jesień, nie narzekajcie.
Zaś będziesz.
Jesień jest piękna, jest pogodnie, jest w
Nogi do góry.
No, tamto zdjęcie.
miarę ciepło.
Tamto zdjęcie jest na internecie z tymi nogami do góry.
No chyba żartujesz. Gdzie? Na YouTubie?
Wszędzie.
No!
Wszędzie.
Ja pierdzie.
Już dżihadziści przejęli.
No. Porywają babkę i teraz tak.
Facebooka to ma nawet mój Błażej i moja Martyna nawet już są teraz na Facebooku.
No, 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 no.
Kto zjada ostatki, ten jest piękny i gładki,
No
I co?
tak?
kurka, ale to jest...
Już po garze?
No.
Ja pierdzielę.
Ile tam kartofli wszystkiego, nie?
Nie? Ale to wszystko głodne było widać.
No, jak się normalnie teraz...
To się nie spaliło.
Szarpnęło.
A jak cicho teraz siedzą, nie?
No jak już nie ma tam, to ściągnij ten garnek.
Nie, ja tylko jeden dzwonek od
Symuś.
No, ja mówię, ściągnij go, żeby było lepszy
śledzia.
Dobrze, że tu siedzę.
żołnierz.
Najlepsze kartofle były, wiesz kiedy babka jak zbierali te kartofle, potem robili kupy i te małe się wcipały do ogniska.
Tak, o właśnie. No.
To było, to były czasy, no.
To było jedzonko.
Czortka noga. Te, hmm. Jak mówię żonie, przyjdzie takie kartofla, to ona tylko nie chce, bo
Nie wolno.
A te ostatnie wykopki to pamiętam, przy, pojechaliśmy, nazbieraliśmy ziemniaków, a później poszliśmy wszyscy do lasu.
ona...
A
To jest...
Ale każdy po wiadrze
pani Siarko...
No.
Ale pani Siarkowska to chodziła tylko tak o, wyrywała grzyby i do
nazbierał.
No.
wiadra wrzucała. No.
Wszyscy my nazbierali.
Tak.
Ta babka oszukiwała.
Wtedy to było.
Tylko to, idźcie sobie tam, ja idę tam. Tak było.
Nie, wszyscy szliśmy jednym, jeden koło drugiego.
Tak my szli przy kupie. No i tyle było grzybów wtedy.
Tak, tak.
Ale babka, trzy tygodnie temu, cztery, było tyle grzybów, naprawdę.
Mhm.
Bo ja pojechałem, to w ciągu godziny zbierałem dwa wiaderka, trzy. To było.
Ale tak jak wtedy w tamtym roku było. To przecież to była sobota i ludzie
Było, było, było.
Tak.
chodzili.
Za chwilę.
Wszyscy wychodzą.
Młody, chodź na chwilę.
O, jak dobrze, drzwi przede mną się otwierają.
Zostaw młodego!
No co? Tak.
Gdzie oni poszli?
Ostatnio byłem na zwolnieniu lekarskim.
Aza! Gdzie ona jest?
Dwa lata temu.
Aza!
Łapę sobie z bagażniku
Siedzi pod stołem.
Ja?
otworzyłem.
Do chole, do, do, już do końca.
Po prostu tak się schyliłem i przez może piętnaście pół godziny grzebałem, bo tam
Do końca idziemy. O, jako mądry pies? Idź z powrotem, no. I byk.
Niunia tam do
No to wołoż kot.
Jako cwaniara, patrz.
zdjęcia, patrz, patrz tam, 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 panciu.
różne dziwne rzeczy do mojej roboty. Zwrotnice, przelotki, no tak, tak, jakie tam. No, wszystko to powywalałem, prawda, i składałem do woreczków, podwiozłem.
Siad, siad, siad.
Jak ja skończyłem
No usiądź sobie ładnie, usiądź, usiądź, siad.
i tak zostałem.
Na dupką ładnie usiądź, usiądź ładnie.
I koniec, i po chłopie.
No tak.
Mama, gdzie tata?
Bo za długo,
Ja dzwonię do szefa, że jutro nie przyjdę, bo idę do
Gdzie
bo za długo
lekarza.
jest tatuś? Nie ma tatusia.
siedziałeś w jednej pozycji i tyle.
Nie kameruj mnie!
I, wsz- i wszystko na ten temat.
No, prosta sprawa. No. Tak jest.
No. Po prostu tak nie można i koniec.
Ja pojechałem do pana doktora.
Była mama, oni mnie śledzili specjalnie.
Ja tak chodzę.
Przyszli, sobie zrobili.
Ja też tak przyszłam.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Weź przestań już.
No panie, da, to dobra, siedem dni wystarczy.
Do tej pani Basi byś mi katalogi przyniosła.
A jakie katalogi?
Panie doktorze, może wystarczy, a może nie.
No te z Amwaya.
Zobaczymy, co będzie się działo.
To mam powiedzieć, żeby mi dała?
I dwa tygodnie wycięte z życiorysu. Zanim ja się wyprostowałem, zanim ja mogłem chodzić.
No to zaraz pójdziemy.
No ale, ale powiedzmy sobie, to są <laughs> sprawy
Gdzie ty idziesz?
No nie no.
mojego pesla. Ten wiek tak
Nie on.
I potem jechałam do domu i odpoczywałam. I znowu rehabilitacja, zrobić,
O Jezu, teraz mi
siedziałam w domu.
No i zęby zaciskamy, bo
Dobra.
Zęby na
Bo
Martyna.
bo nie, bo nie umiałam ze schodów zejść.
A jakieś talerzyki małe i te ciasto rozdawaj, to co ty robisz?
No przecież mają tutaj ciasto.
No ale to mam talerzyki jakoś do rozdać, nie?
Otwórz usta i walnę cię na YouTube.
Nie?
Martyna, ile to już Pół roku?
Ile już nosisz?
Pięć miesięcy.
No.
Aha.
A potem co, wykręcą zęby?
Lata?
Co?
Dwa.
Słucham?
Na dwa.
Na trzy Na dwa.
Na dwa.
Na dwa lata?
I to jest to właśnie, te dzieci potem myślą, kurwa, że ja aparat to już jest ten.
No.
Co myślą?
Dobrze,
Tu jest ta pięść, to wybije wszystkie zęby.
No wiesz,
Nie,
Ona nie miała najgorszych tych zębów, jakie tam mają pokrzywione.
No co się cieszysz, Wojcio? Z, z czego się tak cieszysz?
Musiały wiele zapłacić.
Ja nie lubię zdjęć.
A posz-
No potem talerzyki.
Taki tymczasowy. Wyjmowany.
No jak
Braci,
Ten
traktor
braci, godło, obróć się.
Kto?
No idziemy do końca, chodź.
Zostaw ją.
Chodź tu, wyłaź tego, nie wkurwie mnie pies. Chodź tu, chodź, wyłaź.
O Jezu, moja wnuczka ma pięć lat i przyszła
Sara, ugryź go.
W nogę.
Wyłaź.
do, do zerówki, do szkoły, nie? Bo to teraz wcześniej.
Bo ja jej nie robię tak.
Któregoś razu przyjeżdża do mnie z bransoletką na ręce.
Jej robię? Zdrowie.
Julusia, kto ci kupił?
Jemy.
Jeszcze tam leży.
Ja to dostałam od Piotrka. A co to za...
Martyna się nie chce przyznać, co tam, bo jakiego ona nic nie powie.
Mocne.
Jak jej powiemy, to zaraz ucieką.
Ja podmyślam.
Potem będzie wrost.
No.
Tak, dzisiaj były, dzisiaj były chrzciny
Jak byłem leśniczym,
tego dziecka. Różne to są wersje.
wszyscy byli w szoku.
Sarcia?
Że matka
Ale ja tą laktozę trafię.
Sarcia? Moje piśko.
To dobrze idzie.
Ojej, no osiemnaście to osiemnaście, no ale już jak jakieś dziecko, to i niech, niech będą i rodzice razem, a nie.
Patrz. No co ty robisz,
Czego to już ganiać?
Nie wiem, o co.